Hej, siemano, z tej strony Uran i uwaga, update. Mamy, znaczy w sumie będziemy mieli dopiero całkiem spory i bardzo według mnie fajny update do Brawl Stars. W tym filmie zrobię wam szybki przegląd i pokażę wam, znaczy pokażę, bardziej opowiem wam o wszystkich rzeczach, jakie będą dodane oraz zmienione w najnowszym update'cie do Brawl Stars. Więc zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i dobra, zaczynamy. Zaczynamy ten przegląd. Powiem wam wszystko, co będzie dodane. Więc na początek, jak widzicie sami na ekranie, jest informacja, że nowy update nadchodzi oraz jest jakaś postać. No postać wygląda złowrogo, ma zaciśniętą piąstkę i małe tenisóweczki i mimo, że jest bardzo malutka i według mnie słodziutka, no to wygląda nawet chwilami trochę złowrogo. Nazywa się ona 8-bit, czyli po polsku jakby 8-bit, czyli jakby jakieś takie maszynki i systemy 8-bitowe, no to jakby stąd się wzięła ta nazwa. Więc właśnie, no główną nowością będzie nowy brawler. Co więcej, będzie on, uwaga, za darmo. Nie będzie on z żadnej skrzynki, będzie go można dostać z alei pucharków za 6000 pucharków. Więc jeśli już teraz tyle macie, to będziecie go mieli od razu podczas update'a, będziecie go mogli odebrać za darmo. A jeśli nie, no to wbijajcie, jeszcze macie czas, jeszcze update nie wiadomo kiedy będzie, będzie on niedługo. Dobra, więc to już możemy sobie zamknąć. Tak on wygląda, ten właśnie 8-bit. Troszkę może o nią powiem. Będzie tak. Będzie miał bardzo dużo HP, będzie to tank, postać będzie tankiem. Jego atakiem podstawowym będą lasery, czyli na między średnio a długi dystans, a duży dystans będzie jego atak właśnie obejmował. Potem tak, jego super atak to będzie wieżyczka, którą będzie można rzucić w dowolne miejsce na polu mapy, czyli tak jak Jessie albo tak jak Penny mają wieżyczki, ale ta wieżyczka będzie wydzielała takie pole, jak ma wieżyczka Pam, tylko ona nie będzie leczyła sojuszników, ale będzie dawała boosta do ich obrażeń. Więc na pewno ta postać nastawiona bardzo na atak, bo nie dość, że sama atakuje dość mocno, bo ma duży damage i dużo HP, to jeszcze też wspiera swoich sojuszników. Co więcej, ta postać będzie bardzo wolna, będzie to najwolniejsza postać z gry. Dobra, lecimy dalej. Teraz tak, mam tu wybraną Piperkę, przypadkowo lub nie, bo będzie nowy skin do Piperki. Będzie jej remodel, czyli będzie jakby jej nowy właśnie wygląd, a oprócz tego będzie nowy skin do niej za właśnie Star Pointsy. I gdy już jesteśmy przy Star Pointsach, nadchodzi też duży balans tych właśnie gwiezdnych punktów, ponieważ gracze narzekali, że tych punktów leci za mało, a skiny są zbyt drogie, szczególnie jeśli chodzi o skin, może go mam w sklepie akurat teraz, zobaczmy. Tak, właśnie jeśli chodzi o złotego Mecha Bu. 50 tysięcy to jest trochę przesada, jak na tak wolne wbijanie tych gwiezdnych punktów, więc będzie można zdobywać troszkę szybciej. Przy czym chyba skiny nie zdrożeją i będą właśnie dwa nowe skiny w sklepie. Pierwszym z nich będzie właśnie ta Piper, o której wam wspomniałem, a drugą z nich będzie...
No właśnie nie wiem co, ale właśnie będzie dużo skinów nowych. Już wam mówię, jakie są. Tak, jeszcze będzie Leon. Leonka niestety nie mam, ale jak widzicie, podstawowy skin wygląda tak. A dodatkowym skinem do niego będzie skin Shark Leon, czyli po polsku Leon. Jak jest Shark po polsku? Czekajcie. Rekin. Rekin Leon po prostu. No i będzie miał jakieś tam płetwy, na górze będzie miał taki, wiecie, taki róg, jak mają rekiny i tak dalej. Według mnie skin jest bardzo ładny, no ale sam jeszcze nie mam Leona, więc sam na niego dalej czekam. Dobra, zobaczmy, co tutaj dalej mam napisane. A, oczywiście przy nowej postaci, czyli tym właśnie 8-bitowym przyjacielu, którego widzicie na początku filmu, którego będziecie mogli odebrać za 6000 pucharków, czyli właśnie w tym miejscu, tutaj gdzie jest następny cel mega skrzynką napisane. Do niego będzie też dodatkowy skin nowy, będzie się on nazywał 8-bit Classic, czyli po polsku 8-bitowy klasyczny i to będzie właśnie w takim stylu retro, jak było, jak ktoś miał PS1 albo Nintendo, to na pewno kojarzy, o co chodzi. Zobaczmy dalej. Słyszałem też właśnie na filmie, że twórcy mówili po angielsku, co prawda, ale powiedzieli też, że właśnie różowe punkty, czyli gwiezdne punkty będzie zdobywało się łatwiej, ponieważ będzie więcej rang. Więc być może chodzi tu o to, że nie będziesz teraz maksimum 20 rangi, tak jak właśnie mam tutaj kilka postaci, tylko będą na przykład, będzie tych rang 25 albo 30, albo no nie wiem, ile ich będzie. Tak mi się tylko obiło uszy, o tym nie było oficjalnie powiedziane, więc być może mam rację, być może nie. Oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie, jeśli coś pominąłem, albo jeśli macie jakieś informacje, to wszystko piszcie. Z chęcią to poprzeczytam i poprzypinam wam serduszka. Dobra. A, do Piperki, tak, do Piperki mówię, że będzie nowy skin. Będzie też nowy skin do Tary. Tary też niestety jeszcze nie mam. Będzie on koloru niebieskiego i jeszcze nie wiadomo, jak się będzie nazywał, więc dalej nie wiadomo, jak się będzie nazywał. Będzie to taki niebiesko-granatowy skin, więc też fajnie wygląda, bardzo ładnie. Więc też jestem dobrze optymistycznie do niego nastawiony. Dalej tak, będzie ogólny balans postaci, czyli pewnie tam niektóre postacie znerfią, niektóre troszkę wzmocnią, tak by nie jest najważniejsze. I oprócz tego jeszcze mają być Mistrzostwa Świata dla wszystkich graczy, czyli wystarczy, że macie jakichś swoich kumpli, dobrze się wam razem gra, wystarczy, że zapiszecie się do kwalifikacji. Jeśli się okaże, że jesteście nawet całkiem nieźli albo wam w miarę dobrze idzie, to być może będziecie mogli przejść dalej do jakichś kolejnych etapów. Nie wiem, czy to było już wcześniej też, bo tego nie śledziłem za bardzo, ale teraz coś takiego będzie, więc no na pewno jakiś to fajny dodatek. Właśnie, tu jest ten robocik, którego widzicie, więc właśnie on będzie dodany. To jest właśnie ten 8-bit. No i dobra, tutaj z tego, co sobie wypisałem, co znalazłem w internecie, już chyba więcej nic nie ma. Więc głównie tak, nowa postać, nowe skiny i ulepszenie po prostu gwiezdnych punktów. Dobra, nie chcę, żeby ten film zajął zbyt długo, tylko żeby po prostu on oglądanie go wam zajęło jak najmniej czasu. Więc dzięki wielkie, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Napiszcie jakiś komentarz, co sądzicie o tej aktualizacji oraz przewidywania, kiedy ona wyjdzie. Zapraszam was również do klubu Zakon Świtu, macie go aktualnie na ekranie. Oraz wbijajcie naszego Discorda, link podany w opisie. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć!